Zagrywam w Early Access Battlefield 2042 od piątku, od samej godziny 9 rano. Dziś chciałbym podzielić się z wami moimi spostrzeżeniami na temat braków pewnych funkcji i udogodnień, które były już w serii Battlefield przed 2042, a nie wiedzieć czemu teraz ich brakuje. Wiele osób narzeka na powtarzalność elementów gry w każdym to kolejnym Call of Duty, ale jeżeli tam pojawi się coś dobrego, jest to po prostu kopiowane do kolejnego tytułu. Seria Battlefield od kilku lat działa na tym samym silniku Frostbite. Wydawałoby się zatem, że przeniesienie sprawdzonych już elementów z poprzedniego tytułu nie powinno być problemem. A jednak nim jest. Zapraszam Was zatem na materiał o elementach i funkcjach gry, które były w poprzednich Battlefieldach, a tutaj ich bardzo brakuje. Tryby gry. Jakże mi smutno było, gdy tylko uruchomiłem grę i moim oczom w All Out Warfare ukazały się jedynie dwa przyciski do gry: w podbój lub przełamanie. Dlaczego tak bardzo na siłę DICE chce nam udowodnić, że Battlefield 2042 powinno grać się tylko na trybach gry, gdzie mamy ponad 100 osób na serwerze i tylko tam, gdzie są pojazdy? Brzmi trochę jak kodowiec, ale od zawsze w Battlefieldzie uwielbiałem dominację. Szybkie starcia na trzech położonych w odległościach około 100-200 metrów od siebie flagach, bez pojazdów, no po prostu super sieczka. Przecież nawet na niektórych mapach, jak na przykład Klepsydra, są już wyznaczone idealne miejsca do takich potyczek. Zobaczcie, mamy trzy punkty, które tworzą sektor A. Wiele razy grając na tej mapie mogłem nie opuszczać stadionu, bo taka wewnętrzna walka na około 15-20 osób toczyła się wokół właśnie tych trzech punktów. Zresztą na każdej mapie bez problemu udałoby się zagospodarować miejsce pod ten tryb gry. Tak samo niezrozumiały jest dla mnie brak szturmu, a przecież ten tryb jest i tak w grze, bo w portalu jest na mapach Battlefield 1942, na BF3 i na mapach z Bad Company 2. Rozumiem, że przełamanie to dość bliźniaczy tryb względem szturmu, ale bardzo często w BF3 grało się klanówki na szturmie i mimo wszystko brakuje mi go. Ostatnim brakiem jest oczywiście tryb, który powinien być dostępny na start. Jest to zwykły, ale poczciwy Team Deathmatch. No szkoda, że go również brakuje. Poruszyłem temat braku tych dodatkowych trybów gry na Discordzie dla twórców Electronic Arts. Dostałem sporo pozytywnych reakcji od strony innych creatorsów, jednak nie otrzymaliśmy odpowiedzi ze strony DICE. Zarządzanie drużyną. Kolejnym nieporozumieniem jest brak jakiejkolwiek możliwości zarządzania swoją drużyną. I już tłumaczę, o co mi chodzi. Po pierwsze, nie mamy żadnej kontroli nad naszą drużyną w grze. Jeżeli jesteś jej dowódcą, nie możesz jej zablokować, nie możesz wyrzucić kogoś, czy nie możesz po prostu jej zmienić. Bardzo często dołączałem do gry, gdzie mój skład nie wypełniał się do 4 osób i nie mogłem dojść do innej ekipy, by ją wypełnić. Drugą rzeczą jest to, że jest brak przejęcia dowództwa nad drużyną.
Ja gram PTFO, lubię być dowódcą ekipy, wyznaczać cele do ataku czy do obrony. W poprzednich Battlefieldach, jeżeli dowódca naszej ekipy się opierdzielał i nie oznaczał celów, nie wskazywał drogi dla swojej drużyny, inna osoba mogła przejąć jego robotę. Wystarczyło kilka razy prosić o wyznaczenie celu. Jeżeli dowódca nie zareagował na czas, dowództwo przechodziło na inną osobę, która prosiła o wyznaczenie tych celów. W Battlefield 2042 zdarzyło mi się wiele razy grać z dowódcą, który za nic w świecie nie oznaczał punktów mimo moich próśb. Niestety takiego transferu na dowódcę tutaj nie ma. Tryb obserwatora. Tryb spektatora powrócił po kilku odsłonach w Battlefield 4. Był on wtedy głównie nastawiony na komentowanie meczy ligowych. W Battlefield 1 i Battlefield 5 tryb ten dostał sporo usprawnień, które przydały się szczególnie osobom kręcącym piękne, kinowe ujęcia z gry. No a w Battlefield 2042... nawet go nie ma. Portal jest szczególnym miejscem, w którym brakuje mi spektatora. No bo tak, możesz robić prywatne mecze, na przykład ze swoimi widzami, możesz robić, powiedzmy to, klanówki, możesz zrobić serwer do nagrań swojego kolejnego filmu na YouTube, ale nie możesz wykorzystać spektatora, żeby mieć jeszcze lepszy podgląd na to wszystko, by komentować taki mecz lub nagrać super płynne ujęcia z mapy bez modeli postaci. No to jest ogromny krok w tył. Plutony. A pozostając jeszcze w temacie budowania doświadczeń ze swoim community, to brakuje mi plutonów. Te kilka znaczków przed twoim nickiem zamknięte w kwadratowym nawiasie pozwalały budować własną mikrospołeczność. Brak plutonów oznacza, że w Battlefield 2042 prawdopodobnie szybko nie zobaczymy prawdziwych klanowych starć czy trybów competitive. Niestety znowu porównam to do Call of Duty, gdzie mając swój pluton raz dziennie otrzymywaliśmy przez godzinę podwójne punkty doświadczenia dla wszystkich członków plutonu. I jest to niby nic, ale sprawia, że chcesz wrócić do gry o konkretnej porze dnia i chcesz bawić się ze swoimi kumplami. Jest to zarówno plus dla EA i plus dla graczy, ale oczywiście tego nie ma. Ostatnią rzeczą, która mnie niemiłosiernie wkurza, to wysiadanie z pojazdu. Dlaczego funkcja, która była w grach Battlefield od lat, tak po prostu jest wykastrowana? I chodzi mi tutaj oczywiście o wysiadanie z pojazdu w kierunku, w którym aktualnie spoglądamy. Nauczony tym rozwiązaniem z poprzednich Battlefieldów, wiele razy w ostatniej sekundzie życia mojego pojazdu i chcąc się ewakuować, przekręcałem myszką w dość bezpiecznym kierunku i wciskałem E, aby wyjść. Niestety postać, jak się okazuje, wychodzi teraz w tym samym kierunku, z którego wchodziła do pojazdu. Dlaczego, DICE? Dlaczego?
Daruję sobie już też opisywanie dokładnie rzeczy, które denerwują wszystkich i o których mówiłem też już chyba w filmie po becie Battlefield 2042, czyli brak wyszukiwarki serwerów, a także totalnie skopana tablica wyników, a w sumie to nawet powiedziałbym, że jej brak. Naprawdę, nie wiem, dlaczego tak trudno jest twórcom Battlefielda zaliczyć dobry start gry. Z każdą kolejną premierą Battlefielda na start otrzymujemy mniej, a pozostałe znane z wcześniejszych gier z serii funkcje dodawane są jako Super Awesome Features podczas aktualizacji w ramach live service. Okej, mamy tu portal, który nieco ratuje całą grę, ale wygląda na to, że sam All Out Warfare mocno ucierpiał przez niego. No i warto też zaznaczyć, że to pierwszy raz w historii gier Battlefield, gdzie między premierą poprzednika a premierą nowej gry minęły 3 lata. Ta gra powinna być zatem pełna wszystkiego co najlepsze w serii gry Battlefield i doszlifowana niemal do perfekcji. Okej, COVID zrobił swoje przez pracę zdalną, ale też nigdy wcześniej aż tyle osób nie pracowało nad Battlefieldem. Jak to mawiał klasyk, no są plusy dodatnie i plusy ujemne. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli już mieliście okazję pograć w Battlefield 2042 i jakie są wasze odczucia z gry. Ja powiem wam tak, no czekałem niesamowicie podjarany na premierę, ale teraz zdarza mi się zagrać z 2-3 mecze i czuję się tą grą zmęczony. W dużym stopniu myślę, że jest to spowodowane brakami trybów gry, a także dość nudnymi mapami. No dobrze, dzięki wam za dziś, mówił do was Kajo, tyle ode mnie, do następnego razu, hej hej. Hej, to nie jest tak, że kopiuję Kromkę. Właśnie nagrałem swój voice-over do tego materiału i tu patrzę, Kromka wypunktował niemal te same problemy, które również i mnie denerwują. Ale to chyba dobrze. I więcej takich filmów, tym może szybciej doczekamy się poprawy gry. Pozdro.